Okej. Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy reading vlog, w którym będziemy czytać, a właściwie to ja będę czytała czwarty tom Czasu żniw, czyli Koniec maskarady pani Samanthy Shannon. Zawsze chcę powiedzieć pierwsze Shannon, Samantha, nie wiem dlaczego, uważam, że jej nazwisko to jest jej imię. Nie pytajcie się mnie, skąd to się w ogóle wzięło. Jak widzicie, ja już rozpoczęłam czytać Koniec maskarady. Co prawda powiedziałam Wam, że na razie mam ochotę na krótką przerwę od Czasu żniw, ale jak sobie to uzmysłowiłam, że faktycznie chcę sobie zrobić przerwę od Paige, e, od Arcturusa, to stwierdziłam, że no nie, to jest w ogóle niemożliwe, ja chcę od razu czytać, jak tylko mam, to czytam. E, I teraz tak, może zrobimy krótki taki e, zarys historyczny wcześniejszych książek, może nie zarys historyczny, ale zarys fabuły wcześniej i później opowiem Wam coś o czwartym tomie. Więc tak, jak wiecie, miałam mini maraton czytelniczy ze trzema tomami czasu, czasu żniw i pierwszy tom Czas żniw to jest rozpoczęcie całej historii. Tutaj mamy e, zaznajomienie się z historią, zaznajomienie się, kim są jasnowidzący, z kim są ślepcy, kim są refaici, zaznajomieniem z syndykatem w Londynie, takie jest draśnięcie tego troszkę zasadami i zaznajomienie się z Sheolem, czyli karną jednostką, karnym e, miastem, w którym żyją właśnie, w którym są sprowadzani e, jasnowidzący raz na dziesięć lat do kolonii, kolonii karnej. Jest to trochę na wzór kolonii, które były w trakcie drugiej wojny światowej, jak takie trochę obozy można powiedzieć, w którym po prostu są refaici, czyli wyższa rasa, która rządzi nad jasnowidzącymi. A jeszcze niżej są ślepcy, czyli osoby zwykłe, normalni ludzie. Drugi tom Drugi tom jest już o syndykacie, już jest o Londynie. Tutaj poznajemy Paige, poznajemy Jace, Jack, znaczy tutaj jest dalej poznajemy Paige, dalej poznajemy Jacksona, poznajemy zasady działania mimlordów, mimkluro, mimkrólowych, e, faworytów, faworyt i poznajemy, jak wygląda wybór nowego króla, nowego, nowego zwierzchnika całego syndykatu londyńskiego, na czym to polega, na czym polega walka. Natomiast w trzecim tomie, czyli w Pieśni Jutra, jesteśmy w podróży, jesteśmy w podróży po Anglii, podróżujemy po, do, do, podróżujemy z Paige do Manchesteru, podróżujemy do Edynburga i wracamy do Londynu. Tutaj się tyle dzieje, że po prostu w ogóle w tych wszystkich seriach tyle się dzieje, że to ten wielki szok. W tej części również poznajemy właśnie państwo Sion jako Anglię. I to, tutaj tak, ostatnie strony książek to jest, że Paige razem z Arcturusem wyruszają w podróż do Paryża, do, do Francji, żeby tam na nowo, żeby tam kontynuować całą rewolucję. I właśnie czwarty tom Jest kontynuacją, no po prostu jesteśmy w tym samym, jesteśmy w dzień, w tym samym dniu, jak oni tu wchodzą na statek. Tutaj jesteśmy już na statku. Jesteśmy przez, na razie jestem, pierwsze, jestem na stronie sześćdziesiątej ósmej i jesteśmy pierwsze dwa tygodnie w Paryżu, gdzie Paige leczy swoje rany, nie tylko rany na ciele, ale również rany duchowe, umysłowe, ponieważ była poddawana w trzeciej części torturom, między innymi waterboardingowi, również była bita, po prostu to, co się tam działo, to jej ciało to jest jedna wielka mm, rana, można powiedzieć, jeden wielki siniak, gdzie się składają po prostu tysiące siniaków na jeden, jedną całość. Jak na razie bardzo dobrze mi się czyta. Cieszę się, że tutaj jest więcej Arcturusa, ponieważ ja go bardzo lubię. Jakoś w wcześniejszych seriach, częściach po prostu mi go brakowało. Może dlatego najbardziej lubiła, lubię pierwszy tom jak na razie, ponieważ po prostu tam jest dużo Arcturusa i jakoś chcę właśnie go lepiej poznać, dzięki właśnie Paige, która też Paige go próbuje poznać. I tutaj jest, są właśnie w dwójkę, oni są w Paryżu, Nick został wysłany do, powrotnie do Szwecji, a Maria została wysłana na Bałkany. Wchodzi w ogóle w grę jeszcze jeden, jeszcze jeden pionek, Domino, którym w ogóle nie mam pojęcia, o co z nim chodzi. Na razie się dowiadujemy, kto to jest, w ogóle kim on, kim, czym ta organizacja jest. Jesteśmy w Paryżu i Paige oczywiście po swojemu próbuje zdobyć kontakty w podziemiu paryskim, dlatego wychodzi teraz na zewnątrz, próbuje zdobyć jakieś kontakty. I cóż, po tej części nie mam najmniejszego pomysłu, czego się mogę spodziewać. Nie wiem. Nie wiem, jak ta akcja się potoczy, co pani Samantha chce nam przedstawić, dlaczego wprowadziła kolejną organizację, czyli to Domino, dlaczego w ogóle wysłała Paige do Paryża, dlaczego innych, w inne części Sajonu. Nie mam pojęcia, nie mam zielonego pomysłu, co tu się może w ogóle wydarzyć. Wiem, że zapewne mogę tylko się spodziewać, że pewnie będzie kolejna rewolta, kolejna próba mm, uwolnienia jasnowidzów spod jarzma Refaitów. Tylko tego się mogę spodziewać, tym bardziej nie mogę się doczekać. A dodatkowo ta książka jest tak gruba, sześćset pięćdziesiąt stron blisko czystej radości, więc mam nadzieję, że tak będzie. I cóż, ja zabieram się za czytanie. Ten długi przystęp może troszkę skrócę, żeby nie był aż tak długi. Ale cóż, do zobaczenia w następnym klipie. Hej, hejo, jest już poniedziałek i przychodzę do Was z krótkim update'em czytelniczym, ponieważ jestem w ponad połowie końca maskarady, a dokładnie na stronie trzysta osiemdziesiątej ósmej. Jak na razie tą część świetnie mi się czyta. To, co tutaj się dzieje, ile tutaj się w ogóle dzieje, podobnie jak we wcześniejszych częściach, ale dodatkowym plusem jest to, że w tej części też znajduje się czas na rekonwalescencję dla Paige. Widzimy, że ona też jest człowiekiem, że ona też potrzebuje czasu na dojście do siebie, na dojście po wszystkich torturach, na, po wszystkich przejściach, które miała. Też potrzebuje chwilę wytchnienia, chwilę takiego, wiecie, poleżenia po prostu w łóżku z gorączką, że też potrzebuje dojść do siebie, chociaż odzyskać ileś tam procent swoich sił. Mamy tutaj tyle różnych rzeczy, tyle różnych wątków, które są połączone ze wcześniejszymi i teraz się rozwijają.
Jest to tak fajnie napisane, że jestem ciekawa w ogóle, co teraz się wydarzy, bo w tym momencie nic Wam zdradzać, ale są w pewnej drodze do pewnego miejsca i yy, tak naprawdę nie mam pojęcia, jak się zakończy ten wątek, czy spełni rozkaz, który otrzymała, czy go nie spełni. Nie wiem, yy, nie wiem, co tam jest w jej umyśle, bo to jest tak trudne, żeby ten rozkaz wypełnić, że po prostu nie wiem, czy się jej to uda, czy nie, taki wiecie, psychicznie też, i czy w ogóle będzie chciała go spełnić, bo to jest druga strona monety. Ogólnie czyta mi się świetnie, jestem zachwycona, mimo tej grubości, <laughs> to po prostu jak tylko mogę doczytam i nie mogę się oderwać, po prostu chcę czytać dalej, chcę wiedzieć, co będzie za chwilę na kolejnych stronach. Podoba mi też się bardzo to, że tutaj jest więcej Arcturusa. Ja go po prostu lubię i cieszę się, że on tutaj jest, bo jakby go nie było w kolejnej części, jak byłoby znowu go tak mało jak wcześniej, to myślę, że aż tak bardzo mi się ta część nie podobała. Po prostu no, uważam, że jest tutaj potrzebny. E, troszkę mi brakuje Nika, troszkę mi brakuje Paige, e, nie Paige, tylko e, Elizy. Brakuje mi tych postaci po prostu z wcześniejszych części, ale dzięki temu, że właśnie jest Arcturus, no to to jakoś jest, e, jakoś to jest maskowane i jakoś to jest tam wygrywane. Też dołączyła do nich jeszcze jedna osoba z Londynu, Scion Londynu, więc się cieszę, że też tutaj dołączyła. No i cóż, ja czytam dalej. Wydaje mi się, że ja do Was do, do przyjdę, a jak skończymy, skończę czytać. I cóż, do zobaczenia później. Mam nadzieję, że macie dobry dzień. Do zobaczenia później, bye bye. Bo ja mam w ogóle za chwilę mój ostatni angielski, w ogóle moje ostatnie zajęcia na licencjacie. I to jest tak dziwne, mamy w ogóle dzisiaj w e-learningu, więc ostatnie zajęcia w e-learningu, prawdziwe podsumowanie pandemii, ogólnie tak zawsze mieliśmy te ostatnie zajęcia, nawet jak byliśmy na uczelni, też były właśnie takie luźniejsze. I no i cóż, dziwnie się czuję, że to już jest koniec mojego studiowania, koniec mojej przygody z licencjatem. Zobaczymy, gdzie wyląduję w październiku, nie mam pojęcia. A teraz, no cóż, ostatnie zajęcia, ostatnie egzaminy, ostatnie zaliczenia. No i cóż, będzie za chwilę obrona pracy licencjackiej, <laughs> więc... Aha, i przeszła moja praca przez antyplagiat. Bardzo się cieszę, bo miałam tylko dwa procent podobnych fraz. Bardzo się tym stresowałam, nawet nie wiem dlaczego, ale po prostu jakoś tak byłam stresowana tym antyplagiatem. E, niepotrzebnie, całkowicie niepotrzebnie. W ogóle ten licencjat tyle mnie stresu kosztował i zdenerwowania, e, że teraz się tylko z siebie śmieję, że niepotrzebnie się aż tyle stresowałam. E, ale no cóż, taka jestem. <laughs> Zawsze będę się stresowała takimi rzeczami, nic na to nie poradzę. Dobra, a ja teraz zmykam, bo mam za chwilę zajęcia i do zobaczenia w następnym klipie.
Hej, hej, już jest wtorek około osiemnastej i ja tak naprawdę kończę, kończę tego vloga i zaraz go publikuję. Skończyłam czytać czwarty tom Końca Maskarady dziś, kilka godzin temu. I ten tom jest bardzo gruby, tak jak wcześniej mówiłam, ale mi się bardzo podoba to, że w tym tomie jest rozciągnięty, rozwinięty wątek między Paige a Arcturusem. Bardzo lubię, bardzo czekałam na ten moment, tą część, kiedy właśnie będzie ich więcej, dwójkę. I bardzo mi się podobało to, że momenty pełne akcji są przeplatane momentami, gdzie ta akcja jest zwolniona, gdzie właśnie mamy tą dwójkę, gdzie oni próbują budować swoje relacje, na nowo próbują budować je. Próbują też, tak jak naprawdę, odsuwać się od siebie, ale no nie zawsze to do końca wychodzi. Mamy tutaj też motyw Paryża, ponieważ jesteśmy w Paryżu i mamy różne e, budowle związane z Paryżem, które się właśnie tam przewijają. Mamy już też tutaj w ogóle język francuski, też są niektóre zdania właśnie po francusku, pisane nie jest tłumaczone na angielski ani na polski. Poznajemy też tutaj syndykat w Paryżu, jak on wygląda, że się różni. E, różni się od tego syndykatu, który znamy z Londynu. Również poznajemy Sheol dwa. Widzimy, jak wielki inkwizytor Paryża działa, jakie on ma cel, jakie on ma plany. Poznajemy również Domino, czyli taki jeden wielki układ, można powiedzieć, domino, który próbuje też po swojemu walczyć z tym, co się dzieje na świecie. Próbuje właśnie, to jest organizacja z wolnego świata. Jest tutaj tyle różnych wątków i to wszystko tak się fajnie przypada, tak wszystko leci po kolei. Mamy też wyjaśnienie niektórych postaci, kim oni naprawdę są, co oni robią. Niektóre zszokowała mnie w sumie ta jedna postać, która się okazała, kim on jest tak naprawdę. I cóż, drugi wątek to czułam, że tak to się może potoczyć, chociaż później już nie byłam sama pewna, ale no nie mogę się doczekać czwarte, piątego tomu, ponieważ tak się skończył ten czwarty tom, że ja nie wiem, co teraz się potoczy, nie wiem, jak teraz pójdzie dalej. Coś czuję, że i tak ten najgorszy scenariusz nie będzie miał miejsca, no bo jakby tak się mogło stać, no to <laughs> po prostu, ojejciu, nie wybaczę tego tobie pani Samantha Shannon. I tyle. Warto zaznaczyć, że pani Samantha Shannon fajnie buduje bohaterów, ponieważ e, po niektórych z nich nie jesteśmy pewni, czego się możemy spodziewać w przyszłości, jaki krok e, dokonają, gdzie się w tym momencie znajdą, co będą robić. E, Jestem tego po prostu ciekawa, co na przykład się potoczy z niektórymi osobami w, w piątej części. Mam nadzieję na przykład, że Nick wróci, bo jestem ciekawa, jak teraz u niego wygląda życie, że Maria wróci, czy Eliza, że coś usłyszymy o nich, że właśnie dowiemy się, co tam się u nich działo. I czwartym to, mimo tego, że bardzo mi się podobał, to właśnie brakuje mi tych głównych postaci, które były wcześniej, bo tak naprawdę tylko się przewijało kilka osób z wcześniejszych tomów, a reszta postaci raczej była nowa.
I właśnie tego też tutaj mi zabrakło, że mimo tego, że fajnie, że był poprowadzony lepiej wątek, tak może nie lepiej, ale bardziej rozwinięty został wątek z Arcturusem i właśnie Paige, ale mimo tego zabrakło mi tych innych postaci, których wcześniej bardzo polubiłam, a których teraz tutaj nie było. Tylko mam nadzieję, że właśnie piąty tom w tą stronę pójdzie, że wrócą stare postacie i też dodatkowo, wiadomo, dołączą nowe. I jest to tom, który na początku nie wiedziałam, czego się po nim mogę spodziewać, ale tak jak powiedziałam, wiedziałam, czego się mogę spodziewać po Paige, ale właśnie nie wiedziałam, co autorka tym razem chce nam przekazać, jakie nowe rzeczy. I też genialne jest to połączenie elementów z wcześniejszych książek i teraz tutaj, ponieważ na przykład musiałam wrócić do pierwszej części i przypomnieć sobie, o czym rozmawiała Paige z Cade'em, ponieważ ja tego w ogóle nie pamiętałam, o czym oni tam rozmawiali w, w Sheolu jeden. I właśnie fajne jest to, że właśnie te wątki, które były wcześniej, osoby, które na przykład wydawało się, że nam pomagają w wcześniejszych tomach, teraz się pojawiają też tutaj, w, w tym tomie i właśnie jest rozwinięte, czy oni faktycznie pomagali, czy oni nie pomagali, czy oni swoim zachowaniem, co oni swoim zachowaniem próbowali zrobić w wcześniejszych tomach. No i cóż, nie mogę się doczekać starszych postaci, które były wcześniej i tych nowych, których znowu pani Samantha będzie kreowała, więc yy, trzymam kciuki, żeby jak najszybciej się udało i napisać, żebym jak najszybciej mogła przeczytać. Świetnie mi się czytało, po prostu yy, fajnie napisane, ale jakoś tak, nie wiem, może byłam w tym tygodniu wyrzuta z emocji, ale nie potrafiłam wyczuć tych emocji tej książce, nie potrafiłam się denerwować, czy ona przeżyje, czy ona nie przeżyje, kto tym razem umrze, kto tym razem przetrwa, czy tym razem uda się jej wyjść, czy nie. Po prostu jakoś tak wychodziłam z założenia, że to jest Paige i że jej i tak to wszystko po kolei wyjdzie, że przecież nie może stać się ten najgorszy scenariusz, że jakoś zawsze wyjdzie z tych opał. Jakoś tak czytałam tą książkę bez takiego stresu, który towarzyszył mi przy czytaniu pierwszej części, bo w sumie w pierwszej części się troszkę tam stresowałam, co się może potoczyć. Ale i tak mimo tego wszystkiego dobrze mi się czytało, będzie to jedna z moich ulubionych serii fantastycznych. Tak jak powiedziałam, nie mogę się doczekać na piąty tom, już czekam, aż będzie. Nie wiem kiedy, ponieważ ten pisała dwa <laughs> lata, więc zobaczymy, ile będziemy musieli czekać na kolejny tom. Mam nadzieję, że niezbyt długo. Tak, tak jak mówię, polecam ten tom, ponieważ dobrze się go czyta, ale no tak jak powiedziałam, nie zaskoczył mnie, nie, nie odczuwałam tej większych emocji. Może inni z Was odczuwali, mają inne postrzeżenia niż ja, ale ja po prostu tak jak ja czułam. Ja nadal uważam, że pierwszy tom najbardziej mi się podobał i po prostu każdy kolejny tom rozszerza coraz bardziej świat Paige, coraz bardziej świat Scionu, coraz więcej nam pokazuje, jak to wygląda, jak wygląda cała ta współczesność ich w dwa tysiące sześćdziesiątym, pięćdziesiątym dziewiątym roku. No i nadal jest ten ogromny plus, że wszystko toczy się bardzo siebie, że akcja nie jest oddalona od siebie o kilka lat, tylko właśnie o kilka dni, o kilka tygodni. To jest ogromny plus. Ale właśnie też takim minusem jest to, że Paige, mimo tego, że w tej części jest pokazane, że on też potrzebuje odpoczynku, to wciąż Jak dla mnie to jest niemożliwe, żeby ona dokonała aż tylu rzeczy z tak bardzo osłabionym organizmem, ale okej, dobra, em, czasem działa się na oparach, jak trzeba, adrenalina wchodzi, e, i po prostu działamy pod wpływem emocji. No i cóż, jak taki reading vlog Wam się podobał z jednego czytania z nowości, to mam nadzieję, że po prostu będziecie zadowoleni, bo planuję takich więcej właśnie z nowości wydawniczych, czytelniczych właśnie reading vlogów z o jednej książce. Jak tak, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej, a ja już teraz się z Wami żegnam i życzę Wam dobrego wieczoru. Bye bye.